Jak wygląda aktualna sytuacja dla Bitcoina i Ethereum oraz analiza wybranych przez Was altcoinów. Cześć, z tej strony Łukasz, witam Cię serdecznie na moim kanale, na kanale związanym z edukacją oraz zarabianiem na rynku kryptowalut. W dzisiejszym materiale, jak co piątek, spotykam się po to, aby zobaczyć aktualną sytuację dla Bitcoina i Ethereum oraz przeanalizuję wybrane przez Was altcoiny. Także za chwilkę przejdziemy przed ekran komputera, zobaczymy, czego możemy się spodziewać w najbliższych dniach, w najbliższych tygodniach, na jakie altcoiny i na jakich poziomach warto zwrócić uwagę. Jeżeli jesteś nową osobą na moim kanale lub go jeszcze nie subskrybujesz, zachęcam Cię do zostawienia suba, aby być na bieżąco z kolejnymi materiałami. Przybij dzwona, zostaw łapkę w górę i lecimy z tematem, lecimy przed ekran komputera. Ok, także zaczynamy dzisiaj bez kruków, bez kur, bez płaczu dzieci, za to z muzyczką w tle, ponieważ właśnie odbywa się wesele od samego rana do samego wieczora. Tutaj bawią się właśnie lokalsi na lokalnym weselu, także będzie troszeczkę przyjemniej, jeżeli chodzi o odgłosy z zewnątrz. Przechodzimy do aktualnej sytuacji dla Bitcoina i Ethereum oraz przeanalizujemy wybrane przez Was altcoiny. Będzie ich ponad 30, także zostańcie do końca. Natomiast zacznijmy od tego, co działo się w ostatnim materiale. W ostatnim materiale w środę mówiłem o niepokojącej sytuacji na Bitcoinie. Mówiłem Wam o tym, że jestem w pozycji długiej na wzrosty wraz z moimi partnerami. Natomiast widziałem potwierdzenia na spadki, co miało miejsce. Także również wczoraj na moim profilu na platformie TradingView już zmieniłem swój nick, także możecie mnie znaleźć pod nickiem Łukasz Pacholski i możecie obserwować również właśnie moje analizy, ponieważ wczoraj wrzuciłem aktualizację dla Bitcoina z wyznaczonymi poziomami realizacji zysków, takimi poziomami, jakie również dostali ode mnie moi partnerzy edukacyjni z forum mradvice, czyli podzieliłem się z nimi właśnie swoim pomysłem na trade, swoją analizą odnośnie wejścia w pozycję, jak i poziomów realizacji zysków, o czym będziecie mogli usłyszeć w niedzielę, czyli w podsumowaniu tygodnia. I zobaczcie, jak to wyglądało, jeżeli chodzi o wczorajszą analizę. Również dałem Wam informację o tej analizie na karcie społeczność na moim kanale YouTube. Więc jeżeli obserwujecie mój kanał, do czego Was zachęcam, czyli do subskrypcji, to zostaliście poinformowani właśnie o tej analizie, którą wczoraj wrzuciłem i kto chciał, mógł ją dla siebie wykorzystać. Oczywiście pamiętajcie, że to, co słyszycie, to nie są porady inwestycyjne, a tylko i wyłącznie moja opinia, moje zdanie na temat rynku kryptowalut. I zobaczcie, że wyznaczyłem właśnie te poziomy. Wrzuciłem w tym momencie, kiedy my już osiągnęliśmy take profit pierwszy i wyznaczyłem dwa kolejne poziomy realizacji zysków wraz z opisem całej sytuacji. I zobaczcie, że cena doszła perfekcyjnie do take profitu trzeciego skąd zobaczyliśmy właśnie lokalną, mniejszą korektę i zobaczymy teraz za chwileczkę, czego możemy się spodziewać. Więc subskrybujcie kanał, obserwujcie mój profil na platformie TradingView, zaglądajcie na kartę społeczność, aby być na bieżąco z tym, co dzieje się na rynku kryptowalut, a jak widzicie, moje analizy są na bardzo, bardzo wysokim poziomie i to nie jest tylko moje zdanie, ale przede wszystkim Wasze opinie, za które Wam serdecznie dziękuję za miłe słowa i za to, co robicie, aby ten kanał razem ze mną budować. Także dziękuję za Waszą aktywność, dziękuję za Wasze łapki w górę, dziękuję za Wasze komentarze. Nie przedłużając, bo ten film i tak będzie długi, przejdźmy już do konkretów. Zaczynamy od analizy Bitcoina. Jeżeli chodzi o Bitcoina, właśnie tu już możemy sobie tą strefę skasować. To była strefa na drugi poziom realizacji zysków, skąd też mogliśmy zobaczyć ewentualne spadki, co nie miało miejsca, co również opisałem właśnie w tamtej analizie, więc możecie to zobaczyć sobie. Nie będę już do tego wracał i wyznaczyłem tutaj kolejny poziom na ewentualne dalsze wzrosty. Mamy tutaj zakres korekty według strategii, której możecie się nauczyć na naszym forum. O tym porozmawiamy w dalszej części. Jest to jedna ze strategii, z której ja korzystam. Miało nie być płaczu, nie? No ale nic, nie mamy na to wpływu. W każdym bądź razie jest to jedna z strategii, z której ja korzystam w swoim tradingu. Bardzo skuteczna strategia na zagrywki z trendem. To jest strategia na zagrywki z trendem. Ja mam inne jeszcze strategie pod trend, które bardzo często się sprawdzają, ale o tym w tym momencie nie będziemy rozmawiali. Wyznaczyłem lokalną linię trendu. Co tu jeszcze widzimy? Cena wybija nam linię trendu spadkowego i w tym momencie widzimy również retest tego poziomu, retest tej linii trendu. Natomiast nie wykluczam jeszcze zejścia właśnie do tej strefy. Co tutaj się wydarzyło? Jeszcze z rana zaobserwowałem, że cena doszła, wypełniła tutaj lokalny imbalans, więc dała nam potwierdzenie na ewentualne właśnie wzrosty już z tych poziomów. Natomiast do wypełnienia mamy również imbalans na tym poziomie, więc cena może dojść do tej strefy i knotem na przykład gdzieś właśnie wypełnić ten imbalans i kontynuować ten ruch wzrostowy. W poprzednim materiale mówiłem Wam o tym, że mam swoje dwie strefy, tak? Mówiłem Wam o imbalansie, który został wypełniony na 4 godzinach. Właśnie tutaj mamy pięknie wypełniony imbalans. Cena zeszła do FIBO 50 i stąd zagrywaliśmy pozycję długą właśnie z moimi partnerami, którzy dostali ode mnie właśnie tą analizę. Moimi partnerami, czyli osobami, które razem ze mną edukują się na forum mradvice, mają możliwość korzystania z sygnałów od naszych traderów, a w międzyczasie mają możliwość uczenia się właśnie tej strategii, o której rozmawiam. Jak widzicie, bardzo skutecznej strategii i właśnie ta strefa była między innymi wyznaczona właśnie z tej strategii, plus połączenie moich tutaj prywatnych strategii, które opracowałem dla siebie na przestrzeni ostatnich 2 lat, analizując rynek. Dalej z tyłu głowy mam ten gap na 54 tysiące i tutaj dalej również mam ustawione swoje pozycje.
Także jeszcze nie mamy 100%, znaczy nigdy nie mamy 100%, ale nie mamy jeszcze wszystkich potwierdzeń na kontynuację tego ruchu wzrostowego. Dopiero jak zostanie wybity ten ostatni szczyt na 58 600, dla mnie będzie to potwierdzenie na kontynuację ruchu wzrostowego. Dlaczego? Ponieważ mieliśmy tutaj lokalną manipulację przed tymi spadkami i to jest element mojej strategii. I kiedy następuje tego negacja, w tym momencie jeszcze nie ma negacji, w tym momencie właśnie jest ten ruch spadkowy, ale na razie krótki, ale w momencie, w którym następuje negacja, w 95% przypadków po prostu lecimy dalej z trendem, w tym momencie z trendem wzrostowym, czyli mamy kanał spadkowy, cena nam go wybija i możemy zobaczyć kontynuację ruchu wzrostowego. I tutaj już mam wyznaczone wcześniej dla Was poziomy i one dalej oczekują, dalej są aktywne w tym momencie. Więc ja to zostawiam dla Was, dla siebie. I tutaj oczekuję kolejnych wejść. Ja już tą pozycję mam zamkniętą, natomiast Ethereum jeszcze jest w grze. I teraz przejdziemy do analizy Ethereum. Pięknie wyznaczona strefa, pięknie wyznaczone poziomy. Zobaczcie, teraz Wam to pokażę, jak to wyglądało. Idealne snajperskie wejście, jak to w moim stylu. Mieliśmy tutaj pierwsze wejście, drugie wejście i cena nam tutaj zebrała siateczki i pięknie poszła właśnie w górę. Tutaj dawałem informację moim partnerom o zabezpieczeniu tej pozycji, ponieważ można już było zobaczyć ewentualne kontynuację tych spadków, więc wolałem to zabezpieczyć, poinformować o ewentualnym zabezpieczeniu właśnie tej strefy. Tej pozycji był już fajny zysk, praktycznie 1 do 1 można było tutaj już wyciągnąć, także spoko. Cena zeszła, powybijała pozycję w B, natomiast informowałem również na mojej grupie, że ja jestem w tej pozycji i ładnie to zostało właśnie zrealizowane, czyli mieliśmy potwierdzenie odbicia na linii trendu, potwierdzenie mojej strefy wzrostowej. Zobaczcie, jak to zostało idealnie wyznaczone i mamy ruch wzrostowy. Dwa take profity zaliczone, czekam na take profit trzeci i stąd możemy zobaczyć lekki, przynajmniej lekki spadek, ponieważ mamy tutaj właśnie manipulację wybijającą stop lossy, to o czym rozmawialiśmy w poprzednim materiale i tu będę się spodziewał właśnie ruchu spadkowego. Jeżeli to zostanie zanegowane i nie będzie spadków właśnie z tego obszaru, nie zobaczymy spadku, to za chwilkę wyznaczę Wam kolejne poziomy, dokąd cena wtedy dojdzie po negacji właśnie tej strefy. W przypadku negacji strefy manipulacji i braku spadków, nie mówię o spadku typu zejście i kontynuacja, ponieważ będzie to zwykła korekta i ok, będzie można to zagrać, natomiast mówię o spadkach, które miałyby głębszy zasięg, ponieważ jest to poziom po prostu z tej strategii na odwrócenie się trendu. Jeżeli to nastąpi, no to zejdziemy po prostu dużo, dużo niżej i wybicie właśnie tego kanału znowu będzie potwierdzeniem, wybicie tego kanału, tego niebieskiego kanału z interwału 4-godzinnego. Powtarzam Wam to w każdej analizie, prowadzę go od 3 miesięcy.
I cena go bardzo często respektuje i w przypadku właśnie wybicia tego kanału po raz kolejny zobaczcie, że mieliśmy właśnie spadki, znowu tutaj retest i kontynuacja spadków, później powrót do tego kanału, cena znowu go retestowała, odbijała się od niego, tak? Widzimy tutaj dokładnie, jak cena dochodzi i go testuje tą dolną bandę kanału, także bardzo ważny poziom, widać, że gdzieś te algorytmy również to widzą, co ja widzę w tym momencie na wykresie i po prostu to działa. Ok, także to już sobie kasuję, tu już mieliśmy pięknego longa, to już zostało zaliczone. Jeżeli chodzi o aktualną sytuację, to ja swoje poziomy mam już tutaj wyznaczone i oczekuję wejścia w pozycję właśnie z tej strefy, ewentualnie właśnie z retestu tego kanału. Tutaj mamy do wypełnienia również imbalance na tym poziomie, więc tutaj również będę oczekiwał ewentualnego spadku i odbicia właśnie z tego poziomu. A w przypadku właśnie zejścia i negacji tej strefy lecimy po kolejne poziomy, które tutaj już czekają po prostu na wypełnienie. Ja tę pozycję będę dla siebie trzymał. Niejednokrotnie takie czekanie, długie czekanie dawało mi naprawdę zarobić bardzo dobre pieniądze, co zresztą możecie obserwować na moich mediach społecznościowych typu Instagram Łukasz Pacholski i na Facebooku w relacjach widzicie, jak ja zarabiam, jak zarabiają również moi partnerzy edukacyjni, którzy korzystają z sygnałów z naszego forum, jak i korzystają po prostu z mojej dodatkowej wiedzy. Ok, jeżeli chodzi o Ethereum, mamy wszystko jasne. Teraz przechodzimy do analizy altcoinów. Zanim to zrobimy, krótka informacja, jeżeli chodzi o nasze forum edukacyjne, na mojej stronie łukaszpacholski.pl znajdziecie właśnie te informacje, czyli jak dołączyć do forum, cennik, jak zacząć, informacje wraz z kodem rabatowym, który dla Was przygotowałem. Jeżeli zdecydujecie się dołączyć do forum, macie możliwość wykorzystania tego kodu w ciągu 48 godzin od rejestracji na forum, więc jeżeli się zdecydujecie, to od razu po prostu działajcie. Jeżeli nie chcecie dołączyć, no to nie ma sensu, żebyście po prostu się rejestrowali, ponieważ stracicie możliwość skorzystania z tego kodu i róbcie dokładnie to, o czym mówię w tym filmiku instruktażowym, aby ten kod dla Was zadziałał. W zakładce skuteczność sygnałów możecie zobaczyć, jak wyglądały sygnały na przestrzeni ostatniego roku, jak wyglądają sygnały od naszych altruistów, czyli drugiego projektu, drugiego produktu oraz moje pomysły na trade, które tutaj Wam również pokazuję od kilku dobrych miesięcy. Wszystkie pomysły na trade bez żadnej ściemy, tak samo wszystkie sygnały, te stratne, jak i te zyskowne. Nie ma tutaj koloryzowania, macie pełną transparentność, jeżeli chodzi o to, co Wam tutaj przedstawiam, to, co jest dostępne na forum dla naszych użytkowników. Ok, przechodzimy do analizy altcoinów. Będzie ich naprawdę dużo. Zobaczcie, ile tutaj dla Was przygotowałem. Jeszcze dało, tak? Także jest ich naprawdę sporo. Zaczniemy od Dota. Dot zrobił robotę. Zobaczcie to, co dla Was wyznaczyłem. To jest po prostu mistrzostwo świata.
To jest mistrzostwo świata, ponieważ okej, tutaj skromnością nie grzeszę, ale zobaczcie, mówiłem Wam, że cena dojdzie do 46 dolarów i co się stało? Doszło do 46 dolarów i powtórzę to po raz kolejny. Te poziomy, które wyznaczam, jeżeli chodzi o poziomy realizacji zysków, to nie są tylko poziomy dla mnie, ale to są poziomy, z których korzystają również grubasy. Co widać? Dlaczego? Spadek o 20%. Przypadek, powtórzę się w ostatnim filmie, to mówiłem, nie sądzę, po prostu to działa. Ta strategia, z której ja korzystam z niej, może nie o tyle co korzystają, bo ja korzystam ze strategii, którą grają banki i instytucje finansowe. I sami niejednokrotnie zobaczyliście właśnie i poznaliście skuteczność tych analiz. I jeżeli chodzi o DOTA, to właśnie widzę, że cena nam tutaj potwierdziła zakres korekty i ewentualny poziom jeszcze na wejście w przypadku dalszych spadków na rynku to 34 dolary. To sobie tutaj również zaznaczę jako analizę z dnia dzisiejszego, czyli mamy 09.04, po to, abym kiedy uzupełnię informacje na mojej stronie, abyście mogli to dokładnie zobaczyć. Mieliśmy wsparcie, jest imbalans do wypełnienia i prawdopodobnie mamy tutaj jeszcze poziomy FIBO. Tak, w przypadku spadków właśnie mamy fajne tutaj potwierdzenie na tą strefę jako strefę zakupową, jeżeli chodzi o DOTA. Dalej 51 jest przed nami, jeżeli chodzi o kolejny poziom realizacji zysków. Jeżeli chodzi o link, tutaj jestem w grze od 20 chyba 6 dolarów, od samego dołu. Tutaj jestem w grze, mówiłem Wam o tym 26 marca i tą pozycję również trzymam. Zobaczcie, że po raz kolejny również tutaj zostało to idealnie zrealizowane. Zobaczyliśmy spadki, ale przede wszystkim to, o czym mówiłem Wam od kilku dobrych tygodni. Zobaczcie, mówiłem Wam o tej strefie spadkowej i mówiłem, że jeżeli to zostanie wybite, to lecimy po kolejne poziomy realizacji zysków i co miało właśnie miejsce. Także kolejna analiza została tutaj bardzo ładnie zrealizowana i również kolejne poziomy, jeżeli chodzi o zakup linka w przypadku dalszych spadków, take profity również wyznaczone. RSR tutaj strefę wyznaczyłem dla moich partnerów jeszcze kilka dni temu. Cena nam prawie doszła właśnie do tego wyznaczonego poziomu i jeszcze nie jest w strefie tej zakupowej. Kolejne poziomy również tutaj są już wyznaczone i oczekują. Tą analizę robiłem w środę albo we wtorek dla moich partnerów edukacyjnych. Wy możecie ją teraz właśnie zobaczyć i kolejne poziomy również są wyznaczone, więc czekamy na te wejścia. Tutaj możemy sobie to również oznaczyć 09, 04, może to sobie skopiuję, żeby było szybciej. Cyk, dobra, mamy. Atom doszedł nam do strefy sprzedażowej, o czym informowałem Was wcześniej i znowu zobaczyliśmy bardzo ładny spadek 15% i teraz oczekujemy kolejnych ruchów. Aktualnie, jeżeli chodzi o Atom, strefy są wyznaczone, tą strefę cały czas mieliśmy, zobaczcie, ile razy można było właśnie w tej strefie kupować, no i kruki wróciły.
Kruki wróciły, muzyka się skończyła i było fajnie, już nie jest tak fajnie. Ale najważniejsze to, co jest na wykresie. Ok, 29,60 cena na realizację zysków. Aktualnie poziomu wejścia w tym momencie, oprócz tego, co jest już wyrysowane, nie widzę. Akro perfekcyjnie, zobaczcie, wyznaczony poziom na realizację zysków z poprzednich analiz. A zobaczcie, skąd było wejście w pozycję. Cyk, ile? 105%. Dawałem Wam analizę 19 marca po 2 tygodniach 100% zysku. Dziękuję, nie ma za co. Kolejna strefa na wzrosty i kolejne poziomy realizacji zysków. LTO nie chcieliście, ale tak, lecimy dalej, tego nie chcieliście. Cake, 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 cake leci po kolejne poziomy. Pamiętacie to wejście z 12 marca? W tym momencie już jest ponad 116% i kolejny poziom realizacji zysków 23 dolary. Jeżeli chodzi o wejście, na tą chwilę nic tutaj sensownego nie ma. Ewentualnie przy korekcie z interwału 4-godzinnego powinno być coś tutaj, tak. Tutaj mamy impuls manipulacyjny i może cena właśnie dojść do tego poziomu i kontynuować ten ruch wzrostowy. One inch ładnie poszedł, ładnie poszedł. Widzimy, że cena doszła znowu do tej strefy spadkowej, skąd mieliśmy właśnie spadek, tak jak miało to miejsce wcześniej, więc kolejna tutaj analiza na krótki spadek i realizacja zysków na 20% została bardzo fajnie zrealizowana. Przede wszystkim mieliście tutaj wejście wyznaczone, cyk, znowu 80%, kolejne poziomy 7,20, 8,30 i ewentualny poziom wejścia w pozycję to właśnie z dzisiejszej analizy na tym poziomie mamy do wypełnienia imbalans. Zobaczcie, że jak tutaj cena bardzo ładnie uzupełniła imbalans, ładnie uzupełnili imbalans tego poziomu i poszli wyżej. BNB pięknie wypełnili 393, skąd zobaczyliśmy również lekką korektę. I tak, mieliśmy wejście, nie, cena tutaj nie doszła nam do tego poziomu, ja go jeszcze zostawiam, ponieważ kiedyś może cena tutaj sobie zejdzie jeszcze. Natomiast tutaj ustawiam kolejny poziom i mamy take profit zrealizowany. Pamiętacie, również Wam mówiłem o tej strefie spadkowej, dwa te poziomy, co trzymało cenę. Po wybiciu tego mieliśmy, zobaczcie, retest, pięknie retest tego, tak, od razu też tego szczytu i cena poszła wyżej. Kolejny przystanek 453. AVAX dał nam fajne wejście znowu i tutaj również dalej trzymam pozycję na wzrosty 33% na razie, więc spoko. Tutaj z zeszłego tygodnia dałem Wam tą analizę, zobaczcie, cena doszła perfekcyjnie, cyk, 22% i czekamy na kolejne poziomy, jeżeli chodzi o realizację zysków 48, tutaj 48 dolarów, ale mamy do wypełnienia imbalans tutaj i również może być to niezłym poziomem na realizację zysków, czyli 37. Natomiast ja trzymam tę pozycję długoterminowo, przynajmniej średnioterminowo na tą chwilę, na jakiś dłuższy czas. Ok, COTI Słabo to wygląda w tym momencie, nic tutaj nie widzę. Po tych wzrostach widzimy, że akumulacja jest przed kolejnymi wzrostami, pewnie trochę się jeszcze pobuja. MFT prosiliście, <clears throat> tutaj mieliśmy te poziomy realizacji zysków, bardzo fajnie tutaj to weszło, cena nam zeszła poniżej ostatniej analizy, tak, z zeszłego tygodnia, którą tutaj dałem, więc tak jakby to nie zostało tutaj tak zrealizowane fajnie jak poprzednie. Natomiast widzimy, że cena wraca i jest kolejny poziom tutaj wyznaczony w przypadku dalszych spadków. I tu już powinno być fajne wejście z tego poziomu. XRP. XRP poszalało, wybiło nam tą strefę spadkową, skąd zresztą były te lekkie spadki i poszło, zaliczyło take profity bardzo ładnie. Widzimy, że zaliczyło dwa take profity, ale poszło jeszcze mocniej i kolejne poziomy są wyznaczone, natomiast tutaj wyznaczyłem właśnie strefę już na te... Poczekajcie, o to muszę cofnąć, bo to jeszcze muszę do statystyk sobie wpisać. I widzimy, że cena nam właśnie tutaj doszła do take profitów i widzimy lekkie w tym momencie spadki. Mamy korektę, natomiast kolejne poziomy już tutaj również oczekują na dalsze wzrosty. Chociaż po takiej pompie często są właśnie fajne korekty i można wtedy, że tak powiem, dokupić lub odkupić to, co się sprzedało. O, wróciła muzyka, spoko. Kruków nie będzie słychać. Zilliqa. Cardano. Cardano po tej pompie, która miała wcześniej miejsce, strefa oczekuje. Strefa oczekuje, tutaj wyznaczyłem nową strefę, mieliśmy tutaj fajne wejście, cyk, realizacja i kolejne poziomy wyznaczone, także to czekamy. XLM również tutaj prawie doszło do take profitu wyznaczonego wcześniej, mieliśmy spadek, aktualny poziom na wejście właśnie został już tutaj, że tak powiem, wykonany. Natomiast jeżeli chodzi o ewentualne niższe poziomy, to już widzę, że możemy gdzieś właśnie w tym obszarze szukać ewentualnej pozycji właśnie na Stellara. Na Stellara, tak, na Stellara, nie na AD. ADA tutaj, cyk, to już było, ok. Band, co nam zrobił Band? No pięknie, pięknie, zobaczcie to wejście z 19, dawałem Wam tą analizę lutego, tutaj 19 luty, nie. Tak, analiza z 19 lutego na te wejścia tutaj była, tak? To było na te wejścia tutaj. Także już można było tutaj 66% przytulić. Myślę, że przyjemnie, dwa, take profit pierwszy zaliczony, take profit drugi jeszcze nie, ale myślę, że to jest kwestia kilkunastu godzin, kilku dni i będzie to zaliczone. Nie mam, a jest, nie, przepraszam, już wracamy do banda, bo właśnie zobaczyłem kolejne ewentualne wejście w pozycję. I mamy tutaj wyznaczony kolejny poziom na ewentualne wejście właśnie w banda. Litecoina chcieliście również. Na Litecoinie nie widzę poziomów na wejście w pozycję, więc nie będę tu nic wyznaczał, tylko take profity są wyznaczone z tych wejść, które były wcześniej. Tron wystrzelił pięknie.
O Jezu, pięknie, pięknie, pięknie to wystrzeliło. Mieliśmy wejście tutaj, tak, najpierw było 45% zysku, potem 128 na kolejnym TP, no a finalnie doszło do 200. Także bardzo ładnie sprawdzona analiza. Kolejne poziomy już są również dla Was tutaj wyznaczone. OMG, z tego co pamiętam, tak, realizacja zysków pięknie. Po raz kolejny mamy cyk, dojście do wyznaczonych tutaj take profitów z wcześniejszych analiz. Cena doszła nam tutaj właśnie do zakresu korekty, właśnie to teraz zobaczymy, natomiast przy mocniejszych spadkach właśnie tutaj w tych poziomach powinniśmy zobaczyć jakąś reakcję. Dodatkowo mamy tutaj kolejne potwierdzenie 61 FIBO, więc spoko, myślę, że ten poziom będzie dobrym poziomem na ewentualne kupno. Oczywiście to jest tylko i wyłącznie moja opinia, mogę się mylić. BAT nam ładnie zszedł z ostatniej analizy 19 i mamy 40% zysku. Kolejne poziomy na realizację są wyznaczone. Lisk również widzę, że szaleje. Nie wiem, czy pamiętacie, w styczniu jak robiłem dla Was analizy pierwsze, dawałem wejścia na poziomie 3, 4, 4, 4 zł, mamy 25, czyli ile? 500% zysku. Teraz nic tutaj nie widzę. Aktualnie ewentualnie poziom tutaj imbalansu do wypełnienia w tym poziomie i na tym poziomie tutaj 17 zł. Zobaczymy, czy cena tutaj dojdzie na spadkach. BSV, patrzymy, tak, mamy zaliczone take profity i cena spada. Jeżeli chodzi o potencjalne nowe wejście, to myślę, że na tych poziomach można obserwować. Sobie zostawimy Bitcoin Cash, również realizacja zysków. Perfekto. Z ostatnich analiz była konsolka, siadło, kolejnych poziomów na razie nie wyznaczyłem, ale już właśnie widzicie kolejne poziomy, jeżeli chodzi o Bitcoin Cash. Czyli po tych spadkach mówiłem Wam o tym, że będzie leciał. No i zobaczcie, że doszli do naszej strefy, o której mówiłem w poprzedniej analizie w zeszłym tygodniu. Cyk, 40% zysku już tutaj było, natomiast jeszcze kolejny poziom mamy niżej i również cena może tutaj do tego poziomu spaść. Natomiast kto wchodził tutaj, to już ma 40, mógł mieć 40% zysku, więc to zostawiam. EOS, zobaczcie, to o czym mówię. Te poziomy, które wyznaczam, to są bardzo często poziomy na realizację zysków i nie tylko takich osób jak ja, ale grubsza sprawa, ponieważ zobaczcie, że to są spadki rzędu 15, czasami 30%, więc to już tutaj wchodzą grubasy właśnie i sprzedają swoje tutaj kryptowaluty właśnie na tych poziomach. Może oglądają moje analizy i po prostu <laughs> sprzedają właśnie na tych poziomach i wtedy mamy spadki. Ale to by była beka wtedy, co? Napiszcie w komentarzach, czy ma to sens, czy nie. Kolejny poziom. Tak, to nam weszło SXP pięknie, zobaczcie. Jaki wzrost. Pięknie, pięknie z zeszłego tygodnia. Ok, na razie czekam, nic tutaj dalej nie widzę, jeżeli chodzi o Kolejny jakiś ruch, bo tutaj widzę, że to zostało już wykonane. Ewentualnie tutaj cena może dojść do tego poziomu. Zobaczymy, czy tutaj zejdzie. 19 było tutaj. Nie, no pięknie, 100% poszło ładnie. Algo również tam zeszło do pozycji. Cyk, 40% na razie to zostawiam tą analizę. Raven, prosiliście o Raven. Cena jest w strefie zakupowej, niżej mamy kolejną strefę zakupową, więc ja tutaj oczekuję, a w przypadku bardzo mocnych spadków jeszcze mamy tutaj do wypełnienia imbalance. Game, wiem, dlaczego prosicie Game, bo pewnie pakowaliście się tutaj gdzieś w tym strzale. No, cena to 61 FIBO, po raz kolejny tutaj pewnie ten poziom przetestuję, który jest wsparciem w tym momencie dla ceny. W przypadku dalszych spadków to bym szukał przy 78 FIBO właśnie w tym obszarze ewentualnego wejścia w pozycję. Najczęściej kiedy pytacie o jakiegoś altcoina, to znaczy szczególnie po takiej pompce, że gdzieś weszliście w górę i obawiacie się po prostu dalszych spadków. Ja to doskonale rozumiem i tutaj Wam właśnie idę z pomocą z tymi analizami. Widzimy, że Harmony odbiło od 50% FIBO, bardzo fajnie. Jak FIBO idealnie tutaj weszło, zobaczcie. To są właśnie wszystkie te algorytmy, które widzą również to, co my, ale bardzo fajnie to zostało tutaj zrealizowane. Nie mam momentu wejścia na Harmony w tym momencie. ORN widzimy, że doszło nam do strefy zakupowej, więc obserwujemy to. Fantom doszło po raz kolejny do 61 FIBO, skąd mieliśmy odbicie do 38. Zobaczcie, jak cena chodzi właśnie w tych zakresach FIBO. Niesamowite. Niesamowite, jak to po prostu funkcjonuje. Czekamy. Luna dalej czeka również na te poziomy. Tutaj, jeżeli chodzi o wzrosty, tutaj mieliśmy wejście w pozycję. Widzimy, że cena zrobiła już fajny jakiś tam procent, około 50, więc sympatycznie i nam znowu tutaj lekko spada, aktualnie bez poziomu wejścia. Dent elegancko siadła, analiza dla moich partnerów, wyznaczyłem właśnie tą strefę, kiedy cena tutaj spadła. Po raz pierwszy tutaj można było dokupić po raz drugi i również było tutaj już prawie 40% zysku. Kolejne poziomy na Dent macie już tutaj również wyznaczone. VeChain pięknie tutaj nam siadło to. Analiza, chociaż nie, tej analizy Wam nie robiłem. Tej analizy Wam nie robiłem, natomiast to dla siebie chyba zrobiłem w zeszłym tygodniu jakoś.
A tak, tutaj wyznaczone są poziomy. Nie pamiętam, czy robiłem dla Was analizę wyczyn. Dajcie znać w komentarzach, czy dawałem Wam ten poziom wejścia, czy nie, bo nie jestem pewien. Nie mam tego opisanego. Aktualnie bez poziomów. Bez poziomu wejścia. Nic Wam teraz tutaj nie powiem. Zaraz mi laptop padnie. Mam nadzieję, że zdążę nagrać. Anchor tutaj doszło do poziomów. Tutaj będzie poziom realizacji zysków i jeżeli cena nam tutaj zejdzie i wypełni wejście właśnie w tej strefie, to można szukać pozycji właśnie z tych poziomów na wzrosty i tutaj macie wyznaczone poziomy realizacji zysków. Muszę się śpieszyć, bo jak padnie, to będzie lipa. I ostatnie dwa. Saja Coin też chcieliście, widziałem, kilka osób prosiło, to proszę bardzo. Strefa zakupowa. Strefa zakupowa. Tu sobie tylko to podpiszę, żebyśmy wiedzieli, kiedy to było. Cyk. Na razie bez pozycji, bez realizacji zysków, ale spokojnie około 4,40, 4,20 myślę, że można tutaj właśnie gdzieś realizować te zyski. Ok, tak na oko w tym momencie bez mierzeń, bo chcę po prostu nagrać ten materiał do końca. A jeżeli DAO nam spadnie, to właśnie lecimy do tych poziomów tutaj. Ja będę również tutaj dokupywał. To jest bardzo dobry projekt, którego ja dla siebie kupię na pewno. Ok, kończę szybciutko, to by było na tyle. Pamiętajcie, subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli była to dla Was wartość, napiszcie to w komentarzu. Dziękuję za Wasze wsparcie, dziękuję za Wasze komentarze, za łapki w górę i za to, że pomagacie mi budować ten kanał. Do zobaczenia w niedzielę. Miłego weekendu Wam życzę. Piona.